Witam bardzo serdecznie. Witam. Jest piątek, prawie sobota. Eee, I mam dla was, dziewczyny, niespodziankę. Dzisiaj taki temat trochę, e, dajcie znać, czy w ogóle mnie słychać, bo nie wiem, nie wiem, czy, czy mówię do siebie, czy, czy gdzieś do wszechświata. Eee, no nic. Zaczynamy. No, ktoś się pojawia. Napiszcie, czy słychać, czy widać mnie, gdzie jestem, gdzie mnie słychać, jak daleko do, dochodzę. E, słuchajcie, dziewczyny, podejrzewam, że dziewczyn jest więcej. E, po, e, dzisiaj taki temat, który, który dziś krąży od jakiegoś czasu i w trakcie, i w trakcie live'ów, i w trakcie nagrań, i bardzo dużo e, również podczas rozmów takich z klientami, z klientkami, z ze znajomymi, a mianowicie czego pragną silne kobiety? Czego pragną silne kobiety? Wiele osób mnie zainspirowało do tego, nie wiem, czy panowie jak to jacyś są. Dziewczyny, ja, ja mam wrażenie, ja mam wrażenie, że, mm, że faceci tego chyba nie wiedzą. Że faceci nie wiedzą. Zastanawiam się, czy wy wiecie, podejrzewam wam, czego pragną silne kobiety. Okej, gdyby ktoś mnie nie słyszał, to kilka słów o mnie. Nazywam się, nazywam się, o dobra, pokażę się. E, nazywam się, nazywam się, zobaczcie jak to jest. Facet jednym się zajmuje, to innym nie może. A, witam, witam. Nazywam się Grzegorz Kordek, jestem ekspertem w zakresie psychologii płci i ponad dziesięć lat temu nauczyłem się kobiecego języka. Poznałem sekret kobiet, poznałem sekret zrozumienia kobiet i od tamtego czasu staram się mówić o tym, o tym, tłumaczyć facetom, jak zrozumieć kobietę i, i pokazać dziewczyny wam, jak wychować faceta. No dobrze, no dobrze. Powiedzcie mi, dziewczyny, czy czego pragną silne kobiety? Czego pragną silne kobiety? Mam, mam domniemanie, mam domniemanie, że kiedy pomyślisz o sobie, kiedy pomyślisz o sobie jako o kobiecie, o tym, co się wydarzyło w ubiegłym roku, o tym, jaka jesteś, co się, co się takiego wydarzyło, to podejrzewam, że gros z was miał, ma takie odczucie, że tamten rok, specyficzny dla całego świata, ale tamten rok był, tamten rok był, tamten rok, no i telefon dzwoni, tamten rok był wyjątkowy, wyjątkowy, ale wyjątkowy na tyle, że musiałyście być, drogie dziewczyny, silne. Musiałyście być silne. Musiałyście być silne ze względu na sytuację w świecie, ze względu na to, co się dzieje jakby w domu, ze względu na, na, na pracę. To nam nie ułatwiało wszystko e, e, życia. I Często kobiety w takich trudnych sytuacjach, one się utwardzają. One, one muszą e, zrobić coś takiego, że muszą to przetrwać. One często biorą dużo obowiązków na siebie, dużo więcej obowiązków na siebie niż e, normalnie faceci są w stanie udźwignąć, są w stanie e, e, dać radę. Myślę, myślę, że dziewczyny, czy zgodzicie się ze mną, że, że w tych trudnych czasach to, to wy stałyście się bardziej chyba silne od, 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 od tych facetów. To wy, to wy jakby gdzieś przechodząc na, um, mając na głowie dzieci, znaczy pod opieką dzieci, czasami faceta, dom, praca i mnóstwo rzeczy, w tej całej trudnej sytuacji musiało się być silne, żeby to ogarnąć, żeby, żeby dać radę, żeby nie popłynąć, żeby ogarnąć tą rzeczywistość, żeby trzymać ten związek być może za, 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 za lejce, być milion rzeczy, które się działo. I czego taka silna kobieta dziewczyny potrzebuje? Czego? Nie wiem, czy jakiś pan jest tutaj z nami, ale dziewczyny, czego taka silna kobieta potrzebuje? Powiedzcie. Mam dzisiaj dla, dla was niespodziankę. Eee, czego taka silna kobieta potrzebuje? Według mnie, według mnie potrzebuje tego, żeby, żeby mogła sobie pozwolić na słabość. Żeby mogła powiedzieć, że czegoś nie potrafi. Żeby mogła powiedzieć chrzanie, nie muszę tego robić. I wtedy sobie pozwoli, kiedy będzie miała poczucie bezpieczeństwa, kiedy będzie miała wsparcie, kiedy miała, będzie miała przestrzeń do tego, żeby wyrażać emocje i żeby miała poczucie bezpieczeństwa. Wiecie, dziewczyny, co, czego ja się nauczyłem od was, o was? Ja nauczyłem się, nauczyłem się tego, że e, dzisiaj kobiety e, potrzebują najbardziej tego, by mogły sobie pozwolić na słabość. To jest deficyt, to jest dobro wyjątkowo, wyjątkowe, to jest dobro wyższego rzędu. One mogą sobie pozwolić, czy wiesz, to niby takie proste, idź połóż się tak jak facet. Ja facet sobie pozwoli na słabość, idzie, położy, włączy się telewizor i pozwala sobie na słabość, chrzani wszystko, nie? A kobieta tego nie ma. Ona ma milion myśli, te myśli latają, ona bierze odpowiedzialność za wszystko. Jej ciężko jest po prostu nic nie robić, bo ona myśli o tym, co ma zrobić, co jeszcze nie zrobiła, co jutro ma zrobić, co dzieci mają zrobić, czy śpią, czy nie, czy co ten facet i tak dalej, i tak dalej, w co ma się ubrać, co w pracy. Mózg jej działa na wysokich obrotach. I moim zdaniem dzisiaj e, dziewczyny, e, kobiety właśnie tego potrzebują. Potrzebują tego, żeby mogły sobie pobyć, pobyć, e, pobyć słabe. Oczywiście to, nie, to jest proste, ale nie jest łatwe. E, Jakiś czas temu na ostatnim live'ie, pamiętacie, przypominałem wam o takim tekście, który mam na, na swoich banerach czy na, na swoich ściankach podczas spektaklów, że przy... Hmm, zapomniałem, poczekaj. E, moment, ale mnie zaskoczyło, bo już zapomniałem. Zobaczcie, to jest, to jest taki szok, kiedy, kiedy masz coś na końcu języka i chcesz powiedzieć, ale mam to w książce, mam to w książce, a już pamiętam. U boku, u boku e, prawdziwego mężczyzny znajdziesz szczęśliwą kobietę, u pozostałych silną. Dziewczyny, ja, ja wam życzę, ja wam życzę, że żebyście tamten rok musiałyście być silne, ale w tym roku życzę wam, żebyście były szczęśliwe. Żebyście były szczęśliwe. Żebyście pozwoliły sobie na to, żeby, ja wiem, że nie odpuścicie, ale żeby to szczęście gościło w waszym, waszym życiu. Dlatego pomyślałem sobie, że wiecie, świat jest zwariowany. Dzisiaj wszyscy, dzisiaj oglądając media, czy, czy te podziemne, czy mainstreamowe, oglądając telewizję, czy, czy czytając prasę, czy oglądając internet, wszędzie wszyscy mówią o tym, co się dzieje. Ja nie chcę tego słowa nawet używać, wiecie, na P, na C, czy na K. Ja się... No właśnie, tutaj Iwona pisze, że we Francji godzina policyjna. Dzieje się bardzo dużo. Pomyślałem sobie, analizując to na poziomie energetycznym, na poziomie trochę metafizycznym, zdałem sobie sprawę z tego, że, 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 że w tej chwili jest taka wojna, że w tej chwili jest wojna, czyli albo są ludzie za tym, co się dzieje i się boją, albo są przeciw temu. Ale tak czy tak, to są w tej wojnie. Czyli obojętnie, po której stronie jesteś, to uczestniczysz w tej wojnie. Ja pomyślałem sobie, że, że trochę wyjdę z tego, że nie chcę gra, brać, brać udziału ani za, z, w jednej drużynie, ani w drugiej. To nie mój świat. Ja mam swoje, swoje poglądy, swoje, swoją mapę świata i swoje, swoje przekonania. Pomyślałem sobie, e, od jakiegoś czasu tworzę swój świat. Swój świat, który polega na tym, żeby patrzeć na ludzi w, w optymistyczny sposób. I ja, dziewczyny, chciałbym was zabrać w podróż, e, w podróż do mojego świata, do mojego świata, do mojego świata, w którym ludzie się uśmiechają, ludzie życzą sobie dobrze, ludzie e, kochają się, ludzie mówią o dobrych rzeczach, ludzie e, wspierają się, ludzie zapominają o tym świecie, bo wy, wiecie, można wyjść na zewnątrz i słuchać, e, słuchać wszystko, co się, słuchać wszystkiego, co się dzieje. Natomiast ja sobie tworzę mój świat, w którym tego nie ma.
W którym tego nie ma, dlatego że to daje mi energię. Wychodząc tą, w ten realistyczny świat albo ten Matrix, który się pojawia, to mi zabiera energię. Ja tego nie chcę. Dlatego dziewczyny, wymyśliłem sobie, że od następnego tygodnia, dzisiaj chcę to jakby oficjalnie rozpocząć, ruszam akcję, która nazywa się, nazywa się Szczęśliwa bez powodu. Czyli o tym wszystkim, żeby, żeby przestać warunkować swoje szczęście od kogoś, czegoś, na co nie masz wpływu. To, co nas zabija najbardziej, to, co nas zabija najbardziej, to jest strach. Świat generuje e, sytuacje, poglądy, teksty po to, żeby, żebyśmy czuli strach. A strach jest przeciwieństwem miłości. Kiedy jest strach, nie ma miłości. Więc ja myślę sobie, że e, ja chcę was trochę pozarażać optymizmem, uśmiechem, e, chcę was pozarażać trochę tym, e, tym, tym wszystkim e, takim, co pokazać takie rzeczy, które ja robię, że ten każdy dzień jest cudowny. Moi znajomi dzwonią, kiedy ja dzwonią do mnie, ja pytam, pytam się, co u ciebie, Grzegorz? Ja mówię, jest zajebiście, pięknie, słońce świeci. Ja mówię, co ty pieprzysz, jakie słońce świeci? Deszcz pada, śnieg pada. Ja mówię, zawsze u mnie świeci słońce. To daje energię, to nakręca tą pozytywną wibrację. Więc dziewczyny, ja was osobiście przygotowałem coś takiego, pokażę wam. Ja w tym roku, w tamtym roku musieliście być silne. W tym roku życzę ci, żebyś była szczęśliwa. Zapraszam was, wejdziecie na stronę szczęśliwa bez powodu kropka p l, tam jest, to jest adres do grupy i na tej grupie będę, będę jakby zarażał was tym, tym pozytywnym, tymi pozytywnymi rzeczami. Będzie miło, jeśli tam zagościcie i miło mi będzie, kiedy, kiedy, kiedy będziecie się dzielić tymi pozytywnymi rzeczami, waszymi sukcesami. Zobaczcie, ludzie, czego ludzie potrzebują. Ludzie dziś potrzebują tego, żeby po pierwsze poczuć się ważni, ale tego, żeby się podzielić swoim sukcesem. Zobaczcie, jak, na czym rozmowy polegają. Rozmawiamy cały czas o tych negatywnych rzeczy. Ja to chrzanię, ja to chrzanię. Ja chcę się dzielić sukcesami. Chcę mieć grupę osób wokół siebie, które, które tak samo jak ja chcą się cieszyć tym życiem. Obojętnie jakie ono będzie długie, ale lepiej, <laughs> lepiej żyć fajnie niż, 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 niż nie fajnie. Ja do tego tak podchodzę. Więc dziewczyny, e, od, od dzisiaj ruszamy. Ruszamy, długo to, długo, długo to czekało, kiedyś warsztaty robiliśmy Szczęśliwa bez powodu, ale teraz, teraz to online'owo. Zapraszam Was w naszej akcji Szczęśliwa bez powodu. Chcę Was zarażać tym uśmiechem, zgromadźcie, zaproście swoich znajomych, takich fajnych, które, którzy będą właśnie wspomagali tą energię, żeby dawali tą moc, bo jakby w kupie, w kupie siła. Co wy o tym myślicie w ogóle? Jakie macie zdanie na to? Jaka jest wasza, wasza koncepcja? Eee, Marlena?
Wiecie dlaczego? E, Jest jeszcze jeden powód. Jest jeszcze jeden powód, dlaczego to robię. Ja to robię nie tylko dla was, dziewczyny, ale przede wszystkim dla facetów. Bo naszym celem, jak pamiętacie z ostatniego live'a, jest to, żeby kobieta była szczęśliwa i zadowolona. I zrobilibyśmy wszystko, żebyś była szczęśliwa i zadowolona. Więc tylko, że nie wiemy co, zresztą koledzy mówili. Natomiast to, to co chciałbym zrobić, to żebyście, e, idą, robiąc tą akcję Szczęśliwa bez powodu, chciałbym, żebyście pomogły tym naszym, tym facetom swoim, żeby, żebyście po prostu były tak po prostu szczęśliwe. I tak oni sobie wezmą, jak ty będziesz zadowolona, uśmiechnięta, będziesz szczebiotała, będziesz cieszyła się wszystkim, tym wszystkim, e, nie wiem, tym, że słońce świeci, tym, że zrobił ci kanapkę, czy nie zrobił ci kanapki. Wówczas i on tak i tak weźmie na swoje konto, to jest moja kobieta, to dzięki mnie jest taka szczęśliwa. A my wiemy, jaka jest prawda. Więc pomóżmy tym facetom. Dziewczyny, świat się zmienia. Kiedy się uśmiechasz, kiedy dajesz energię, kiedy, kiedy e, uśmiechasz się do innych ludzi. Wiecie, co było najgorsze? Robiąc trasę w, teraz pod koniec września, w październiku, ja przez dziesięć lat robiłem, robiłem te występy. Było ponad trzysta tysięcy ludzi. Ja to uwielbiam, ten uśmiech. Kto był, kto był, kto był u mnie na spektaklu? Ten uśmiech, tą radość, ta energia, wiesz, to jest moc, kiedy ze sceny po prostu, wiesz, dziewczyny się śmieją, ze mnie, ze wszystkich. E, a teraz to było zupełnie inaczej. Zupełnie inaczej. Kiedy stoję na scenie i ludzie w maskach siedzą, widać tylko oczy. Ja nie wiem, jak, czy oni reagują, czy nie. Po oczach ciężko wiedzieć, czy się, czy się, e, czy się śmieją, czy nie. I to był, to był najgorszy, najgorsze tournée w moim życiu. Nie chcę, nie chcę tego, nie chcę. Chcę widzieć ludzi wokół siebie, którzy są uśmiechnięci, którzy są radośni, którzy, którzy e, mają marzenia i którzy realizują swoje, swoje, e, swoje plany. I dziś zapraszam was, i dziś zapraszam was do tego, do tej naszej akcji Szczęśliwa bez powodu. Myślę, że parę razy w tygodniu, na pewno w piątek będę na tych kanałach nadawał, będę mówił o tym, jak ja sobie radzę z czymś takim. Bo ja dziesięć lat temu, no dziesięć, o osiem lat temu, yy, no dziś dziewięć, yy, no nieważne, w każdym razie też byłem w takim miejscu, w którym, w którym świat mi się zawalił, w którym wszystko się pochrzaniło. I mówię, stary, masz wiedzę, potrafisz różne rzeczy robić, a ty dołujesz, ty ma, nie dajesz sobie z tym rady. I musiałem znaleźć sposoby i ja będę się wam, z wami dzielił tym, jak ja sobie z tym radzę. Może komuś to się przyda, może, może ktoś weźmie coś dla siebie, ale na pewno, zobaczcie ludzie, zobaczcie dziewczyny, panów pewnie nie ma, zobaczcie dziewczyny, a jest Dariusz, cześć. E, zobaczcie, e, Wśród jakich ludzi lubisz się przebywać? Przez takich, którzy się boją, przy, przy ta, wśród takich, którzy mają jakieś strachy, lęki, teorie spiskowe, czy jakiekolwiek, czy wśród takich, którzy cieszą, uśmiechają się i mają fajną energię? Bądźmy takimi, bądźmy takimi ludźmi, żeby takimi właśnie szczęśliwymi. Pomimo tego świata, pomimo tej sytuacji, w której jesteśmy, ja nie chcę o tym mówić i nie będę o tym mówił. E, dlatego dziewczyny, zapraszam was do, do tego. Co wy o tym myślicie? Co, to, co wy o tym myślicie? E, fajna energia. Okej. E, Agnieszka, byłam e, z koleżankami. W jakim mieście byłaś? Bożena była nas, była, Bożena była w Radomiu. No tak, to w Radomiu to już dawno. E, Wiola, e, życzenia, proszę bardzo. Dariusz, serduszka, proszę, dziękuję. E, patrzę, widziałam e, pięć lat temu, no nieźle. No nieźle, świat się, świat się zmienia. Słuchajcie, e, dziękuję wam, że jesteście, dziękuję, że... Co wy o tym w ogóle myślicie? Co wy o tym myślicie? Ja was zapraszam, ja zapraszam was, dziewczyny, do tego, żebyście wejdźcie sobie na, na stronę szczęśliw, w w w kropka szczęśliwa bez powodu kropka p l. E, to jest adres do, do grupy. Kliknijcie sobie i jutro już zaczynamy. Jutro już zaczynamy. E, nie wiem, co mam powiedzieć, ale dla mnie od, od jakiegoś czasu dostaję non-stop, non-stop, non-stop gdzieś tam sygnały, nie wiem, kurczę, gdzie te komentarze są, non-stop dostaję sygnały od wszechświata, że żeby coś takiego zacząć robić. Więc dzisiaj, dziewczyny, życzę wam, żebyście, życzę wam, żebyście w następnym roku były szczęśliwe. Tak po prostu. Tak po prostu. Życzę wam, żebyście budząc się rano pomyślały sobie, co dzisiaj cudownego mnie e, spotka. Życzę wam tego, żebyście patrzyli na przykład na swojego chłopa i mimo że zachowuje się jak gamoń czasami w ogóle nie czai bazy, żebyście spojrzały na niego i pomyślały, no tak, ale on mnie kocha. Gdyby tylko wiedział, to zrobiłby na pewno dużo więcej. Życzę wam tego, żebyście każdą rzecz, która wam przychodzi w życiu, żebyście traktowały właśnie, że to jest dla was prezent, że to coś pozytywnego wniesie w wasze życie. Życzę wam, dziewczyny, to w końcu to, żebyście zaczęły doceniać, jakie jesteście zajebiste, jakie jesteście wspaniałe.
E, życzę wam tego, żebyście spojrzały choć raz na siebie, tak jak ja dzisiaj widzę was. Po dziesięciu latach edukacji, po dziesięciu latach uczenia się was, po różnych perypetiach, po wielu zjebkach, po wielu nieporozumieniach. Dziś patrzę na was z radością, z wdzięcznością, co dostaję i z zachwytem, że jesteście takie wyjątkowe. Więc dziewczyny, chciałbym, żebyście spojrzały dzisiaj w lustro, spojrzały na siebie i pomyślały, jestem zajebista, jestem naprawdę dobra, zasługuję na to, żeby być szczęśliwa i od dzisiaj jestem. Życzę wam cudownego wieczoru, życzę wam cudownego jutrzejszego dnia, życzę wam cudownego weekendu, życzę wam tego, by, byście były szczęśliwe bez powodu. Jest pięknie, cudnie. No pięknie. Monika, <laughs> Monika mówi, że się właśnie tego uczy. Cudownie. E, Lidia będzie. No proszę. Dziękuję wam bardzo. Dziękuję za dzisiejszy wieczór. Jeżeli uważacie, że to jest ważne, zalajkujcie. Zapraszam was w ogóle na, na YouTube'a, tam jest więcej filmów e, o relacjach, e, ale będziemy też Szczęśliwą bez powodu tam transmitować. Już jestem podekscytowany tym, co, co będzie się działo. Jeżeli macie jakieś pomysły, jeżeli chcecie się podzielić jakimiś swoimi sukcesami na grupie, zapraszam was. Wszystkiego dobrego. Dziękuję, że jesteście, jesteście najlepsze na świecie. Dużo lepsze niż myślicie, że jesteście. Uwielbiam was. Pięknego wieczoru. Jeszcze Monika. <laughs>